Cześć, nazywam się Dominika Fijał, prowadzę blog o książkach Czytam, bo chcę i już. Znajdziecie go pod adresem dofi kropka com kropka p l. Przeczytałam niedawno powieść Lato, gdy mama miała zielone oczy. Napisała tę książkę Tatiana Tibuleac, rumuńsko-mołdawska pisarka, nie mam pojęcia, czy dobrze czytam to nazwisko. I choć powieść jest, nie jest zbyt obszerna, to wewnątrz niej znajdziecie ogromną ilość emocji. O czym jest ta książka? Za chwilę się dowiecie. Narratorem i głównym bohaterem tej opowieści jest Alex, nastoletni chłopak, który od pierwszych zdań z wielką nienawiścią wyraża się o, swo- o swojej matce. Posłuchajcie pierwszego zdania. Tego ranka, gdy nienawidziłem jej bardziej niż kiedykolwiek, mama skończyła trzydzieści dziewięć lat. Była mała i gruba, głupia i brzydka. Najbardziej bezu- bezużyteczna ze wszystkich matek, jakie dotąd istniały. Skąd takie wielkie pokłady nienawiści w nastolatku? Alex ma swoje powody i z czasem zobaczymy, co się w tym wyznaniu kryje. Jednak nie tylko z matką łączą go trudne relacje. Ojciec odszedł do innej kobiety. Wynika to z pewnej tragedii, która dotknęła tę rodzinę, naznaczyła ją cierpieniem. I po tym, jak zmarła siostra Aleksa, Mika, nic już nie mogło być takie samo. Chłopiec pragnący miłości pozostał od niej odcięty, jego matka pogrążyła się w rozpaczy. Po latach, kiedy Aleks kończy szkołę, mama prosi go, żeby wybrał się z nią na wakacje. Chłopak ma zupełnie inne plany i nie chce początkowo się na to zgodzić, jednak matka go w pewnym stopniu przekupiła, żeby, żeby chłopak się zdecydował na ten wyjazd. Czekała ich dziewięciogodzinna podróż z Anglii do, z Anglii do Francji, gdzieś na malutką francuską wieś i wspólne lato. Co takiego się tam wydarzyło? Wspomniałam na początku o wielkich pokładach nienawiści, które tkwią w chłopaku. One w czasie tych wakacji, te pokłady nienawiści zaczynają stopniowo topnieć między matką a synem. Pojawia się nić porozumienia. Jednak chłopak nie ma pojęcia, dopóki matka mu tego nie wyzna, dlaczego tak się stało, dlaczego oni właśnie wyjechali razem akurat tego lata, akurat w takim momencie. I to, czego się dowie chłopak, zmieni jego życie na zawsze, podobnie jak relacje z matką.
W powieści Lato, gdy mama miała zielone oczy, oglądamy trudną relację między nastoletnim synem a jego matką. Perspektywa Aleksa jest zdecydowanie jednostronna. Nie mamy pojęcia, co czuje matka, nie wiemy, skąd początkowo tak wiele negatywnych słów. Chociaż te słowa nie są nigdy wypowiadane wprost w kierunku matki, jednak tkwią w Aleksie i nie pozwalają mu na matkę spojrzeć pozytywnie. Okazuje się, że za tą wściekłością, gniewem i pogardą kryje się ogromna potrzeba miłości. Aleks pragnie nawiązać bliską relację z matką i początkowo tylko te tytułowe zielone oczy są jedyną pozytywną rzeczą, którą chłopak widzi w swojej rodzice, rodzicielce. Z czasem, kiedy matka go pyta, jak ją zapamięta, to chłopak mówi właśnie, że zapamięta te zielone oczy. Dlaczego powieść Tatiany Tibuleac jest warta uwagi? Otóż zaskakuje czytelnika od pierwszych zdań. Na początku słowa, które odczytamy, mogą nas odrzucać. Ogromne pokłady nienawiści, gniewu, pogardy sprawiają, że nie chcemy tego czytać, ale z czasem odkrywamy, co się za tym kryje. Odkrywamy emocje Aleksa i poznajemy ich źródło. Dowiadujemy skąd, się, skąd gniew, cierpienie w sercu dorastającego Aleksa. I choć ta książka mogłaby być kiczowatą opowieścią dotyczącą relacji matki z synem, wcale tak się nie dzieje. Autorka w taki sposób kształtuje tę historię, abyśmy po prostu te emocje przeżywali wraz z Aleksem. I odkrywamy, że Lato, gdy mama miała zielone oczy, to historia o potrzebie przebaczenia, o miłości, o tym, że zawsze można pewne relacje zbudować na nowo, wystarczy tylko chcieć. Odkrywamy, że za słowami pełnymi nienawiści kryje się pewien ból, pragnienie bycia kochanym. I jest to książka, która nami wstrząsa. Te emocje powodują, że nikt nie przejdzie obok tej historii obojętnie, a no, w wielu momentach i łza zakręci się w oku, ponieważ jest to naprawdę wzruszająca historia.
Jeżeli szukacie powieści, która poruszy wam, wami do głębi, to Lato, gdy mama miała zielone oczy, to właśnie taka książka. Nie da się o niej zapomnieć, pozostaje z nami na długo. Tatiana Tibuleac w sposób pełen czułości opowiada o relacji między matką a synem, o trudach związanych z przebaczaniem i pisze o tym w sposób niebanalny. Także właśnie cały czas podczas lektury jesteśmy poruszeni, chwilami wzruszeni i czytelnik, śledząc tę historię, wczuwa się w samego narratora, zaczyna go stopniowo rozumieć, odkrywa cały wachlarz uczuć, jaki towarzyszy temu narratorowi i poznaje jego trudne doświadczenia. Dlatego ta książka właśnie jest warta uwagi, ponieważ Tatiana Tibuleac świetnie oddała stan, w jakim znajduje się główny bohater i narrator jednocześnie. Dlatego uważam, że warto po tę książkę sięgnąć. Mam nadzieję, że Was przekonałam dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę. Cześć.